Naszym bliskim chcemy dać wszystko, co najlepsze. Wiemy, że aby chleb goszczący na naszych stołach był najwyższej jakości, musi być wypiekany z najlepszej mąki, a ta musi pochodzić z najlepszych ziaren. Między innymi dlatego tak ważne jest, aby dbać o jakość materiału siewnego. Nasi specjaliści z najwyższą starannością kontrolują jakość oferowanych produktów. A produkty te to także środki ochrony roślin czy nawozy, które dzięki naszemu zgranemu zespołowi dostarczamy do gospodarstw w całym kraju. Dbamy także o żywienie zwierząt. Do tego doradzamy, szkolimy i wspólnie osiągamy najwyższy plon. I to nie tylko zbóż. To potwierdzają kolejne żniwa. I tak co roku. Ampol-Merol. Wspólnie tworzymy rozwojowe rolnictwo.